Jednym z najbardziej popularnych mitów na temat procesów o czary jest to, że oskarżano kobiety po to, żeby się pozbyć niewygodnej sąsiadki. Na terenach Rzeczypospolitej droga na stos była bardzo długa i kręta. Za to, jeżeli już oskarżona trafiła przed sąd, to wtedy szanse skazania były bardzo wysokie. Oskarżenie natomiast trzeba było bardzo dobrze przemyśleć, bo jeżeli okazało się, że osoba oskarżona była niewinna, to oskarżyciela czekało zapłacenie bardzo wysokiej grzywny. Proces o czary był związany z bardzo wysokimi kosztami. Trzeba było opłacić celę, w której oskarżona przebywała. Trzeba było zapłacić za kata, za sędziów, za cały proces, a te pieniądze oczekiwano, że zapłaci oskarżona z własnej kieszeni. No ale jeżeli spojrzymy na profil oskarżanych na terenie Rzeczypospolitej kobiet, to zobaczymy, że bardzo rzadko były one w stanie te koszty pokryć, co powodowało, że koszty przechodziły automatycznie na społeczność, która tę domniemaną czarownicę oskarżała. Do procesu doszło, trzeba było po pierwsze mieć bardzo silne podejrzenie, czyli musiało ileś osób potwierdzić, czy też zarzucić na przykład kobiecie, że zajmuje się czarami. Potem trzeba było zebrać bardzo silny materiał dowodowy, świadków i dopiero wtedy cała sprawa lądowała przed sądem. Jak sprawa trafiała przed sąd, to było już bardzo duże prawdopodobieństwo tego, że zostanie wydany wyrok skazujący. Chociaż i od tej zasady znajdują się wyjątki, bo mamy przykłady ludzi, którzy bardzo mocno bronili osób oskarżonych o czary, bo na przykład nie chcieli stracić ze swojej społeczności osób, które były po prostu siłą roboczą.